Święto babci i dziadka to idealny czas, aby podziękować swoim opiekunom za dobre rady, przepyszne obiadki, wsparcie, a co najważniejsze za miłość. Dnia 22 stycznia o godzinie 10 przedszkole Promyk zorganizowało wraz z maluchami występy dla dziadków i babci.
Mija czas, mija czas, czasem dziwi nas. Mija czas, mija czas, czasem dziwi nas. Wiosna bardzo jest radosna. Mija czas, mija czas, czasem dziwi nas. Mija czas, mija czas, czasem dziwi nas. Wiosna bardzo jest radosna.
Zaangażowanie młodych aktorów było widać w każdym momencie poprzez taniec i śpiew. Każdy maluch odegrał ważną rolę w przedstawieniu, ponieważ występował dla swoich dziadków pełen miłości i szczęścia. Dużo występów, wesołe piosenki, kolorowe dodatki, telefony, a na koniec rozdanie własnoręcznie przygotowanych laurek. Jak mówi cytat, to czego dzieci potrzebują w obfitości, dostarczają dziadkowie. Dają bezwarunkową miłość, dobroć, cierpliwość, poczucie humoru, komfortu, lekcje życia oraz, co najważniejsze, ciasteczka, a w nim cała prawda.